Przewodnicząca komisji nigdy nie wystąpiła przeciwko wójtowi, z uwagi na to, że tylko klepnęła i z głowy.
Panie Antoni, ale myśmy bardzo krytykowali poprzednika.
Po prostu moment. Ale po prostu klepnęła i z głowy. I przecież chodziłem na tą komisję. Mi czasami było wstyd. Po prostu to, co pan Majek powiedział, wszystko było ten.
Panie Antoni, do projektu uchwały.
Albo pan Kopicki. Wracając do tego, po prostu ja nie będę tutaj o tych ludziach mówił, po prostu, bo że czasami niektóre, po francusku to jest teraz takie modne, żenua. Ja po prostu, kiedy opite takie bzdury opowiada, kiedyś przed wojną by se strzelił w łeb. Albo po prostu inne sprawy. A wracając, wie pan dobrze, że pan nie żyje w czasach otomańskich, bo tam od razu sułtan podrzuciłby panu sznurek, żeby pan się sam powiesił. Poważnie, no takie były.
Panie Antoni, ja bardzo proszę.
Proszę pana, ale jest pan neo radny i się pan wstydź tego.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Jak można?
Panie Antoni, ja bardzo proszę, bardzo proszę, nie w ten sposób.
Pani Roszakowa też kiedyś zdradziła mnie. Też mnie zdradziła. Przeszła do wójta tego. Nie śmiej się, dziewczyno.
Panie Antoni, Panie Antoni, ja bym bardzo prosił nie w taki sposób.
Przeszłaś do Wójcika, no.
Ale to
Bardzo dziękuję.
Przeszłaś do Wójcika? Nie przeszłaś.
tego na pewno też słuchają inni jeszcze, nie?
Po prostu, no ale zwykle zdrajcy krótko i węzłowate mają.
Dziękuję. Dobrze. Dziękuję.
Wstyd, naprawdę.
Szanowni Państwo, ja nad tym klaskaniem bym się bardzo mocno, Szanowni Państwo, zastanowił, ale to Państwo podejmujecie decyzję. Dobrze, Szanowni Państwo, żeby było, że momencik, żeby było teraz, żeby była jasność.
Poszła do Putina. Pobratymnika zostawiła.
Panie Antoni, pozwoli Pan.
Tak, przepraszam.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jak sami wiecie, zgodnie z statutem powinni się wypowiedzieć mieszkańcy na końcu.
Nie.
Niemniej jednak, idąc także naprzeciw mieszkańcom, podjąłem decyzję i umożliwiłem, a Państwo temu także nie oponowaliście, czyli jednocześnie także wyraziliście zgodę, aby mieszkańcy się wypowiedzieli. Niemniej jednak musimy wrócić do formy i do sposobu przeprowadzenia dyskusji na temat projektu uchwały i nie wszyscy radni jeszcze zabrali dwukrotnie głos, a wyrazili taką chęć. Tym jednym z tych radnych jest pan radny Adam Kujawa. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, że wrócił pan do takiej normalnej, oficjalnej formuły. Chciałbym panu serdecznie za to podziękować. Szanowni radni, drodzy goście, pani wójt. Ja chciałbym przytoczyć tylko jedną rzecz. Mam wrażenie, że cała, znaczy nawet nie mam takiego wrażenia, jestem wręcz przekonany, że cała sytuacja, która w naszej gminie przewija się bardzo mocno od czasów objęcia przez panią wójt i nowych radnych tutaj swoich funkcji społecznych, opiewa tylko problem edukacji, edukacji, edukacji.
I nie mam co do tego jak najmniejszych zastrzeżeń, ale chciałbym nadmienić i wskazać tylko jedną rzecz. Czy wynik przeludnień w naszej gminie mieszkańców, dzieci chcących uczestniczyć, uczęszczać do naszych jednostek publicznych, przedszkoli, szkół jest wynikiem obecnej władzy? Czy pani Mirka jest odpowiedzialna za przeludnienia, za ilość problemów, które dotknęły nas, radnych gminy obecnej kadencji pani wójt? Nie. Uważam, że liczba mieszkańców, która za poprzedniej władzy powinna była niedoszacowana pod względem zaludnień, spowodowała to, że błędnie u państwa zadziałała matematyka obliczeniowa co do ilości przewidywania.
Panie radny, ja przepraszam.
Panie radny, pozwoli mi pan skończyć, bo to ma znaczenie do uchwały.
Nie, nie. Ale
Bo zostają wrzucane, pozwoli pan, ale pozwoli pan, pani, ma bardzo duże znaczenie.
to, jak głosowali inni, czy w poprzedniej kadencji, to nie ma znaczenia w tej chwili. Bardzo proszę.
Bardzo szybko dziękuję, panie przewodniczący. Chodzi mianowicie o to, że ilość mieszkańców ma bardzo duże znaczenie i czy to nie Urząd Gminy, odpowiednie instytucje, pracownicy obliczają przewidywaną ilość zasiedlenia w danym okresie, pewnie takie matematyki się stosuje i oblicza, bo sam pan były przewodniczący Rady Gminy mnie o tym powiadomił, że takie rzeczy się odbywały. Więc w jaki sposób dzisiaj problemami sytuacji edukacji, odwołania pani Mirki, którą chce się zrobić problemem edukacji, pani chce się obciążyć w tym momencie panią za wszystkie jej problemy. Drodzy Państwo, miejscowe plany i sytuacja, w której tak dynamicznie się rozwijamy, nie jest wynikiem nas radnych tu dzisiaj siedzących. Nie jest wynikiem nas radnych, którzy zostali powołani w zeszłym roku. Nie jest wynikiem tym bardziej pani Mirki. Więc bardzo bym prosił o naprawdę zrozumiałość i wyrozumiałość państwa do pewnych decyzji, które podejmujemy, bo ta dzisiejsza na pewno nie jest efektem tego, że panią Mirkę obarcza się tymi rzeczami, o których dzisiaj to się pisze, albo tymi kuriozalnymi uzasadnieniami. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan radny Marcin Buchna. Pan radny Marcin Buchna i myślę, że już jako ostatnia zgłosiła się pani, pan radny. Dobrze, okej.
Szanowna Rado, Pani Wójt, drodzy goście. Mam nadzieję, że ta temperatura opadnie, ale tak zanim zacznę po prostu swoją wypowiedź, to chciałbym panu radnemu Kujawie powtórzyć po raz kolejny, że ja nie usłyszałem, żeby ktokolwiek tutaj z osób, a w szczególności ci, co się podpisali, zarzucał pani Mirosławie Piotrowskiej, pani radnej, że problem ze szkołami leży jakby po jej stronie, czy ona odpowiada po prostu jakby za tą sytuację. Wręcz odwrotnie, ja mam po prostu osobiście takie przeczucie, że Tak jak wspomniałem po prostu, tak wracam do merytoryki po prostu, że w starym roku jeszcze i na początku nowego składałem jako radny, gdzie musiałem wielokrotnie po prostu przemycać, można tak to powiedzieć, wręcz dochodziło do polaryzacji między mną panią przewodniczącą w tych trudnych pytaniach, tak? Kiedy, na jakich warunkach szkoła będzie po prostu otwarta, ta, o której teraz się mówi, kiedy będzie ukończona rozbudowa tej szkoły, kiedy będzie po prostu boisko zagospodarowane. Te pytania w formie przegłosowanych wniosków były kilka miesięcy temu starym. Ja nie otrzymałem. Państwo mi tutaj stawialiście takie zarzuty, czy ja po prostu znam się na edukacji. No uważam, że każdego można w taki sposób socjotechniczny rozjeżdżać, bo też jakbym odwrócił pytanie, czy ktoś tutaj, czy pani Urszula zna się na bezpieczeństwie, a przecież mówimy o Komisji Bezpieczeństwa, to proszę mi powiedzieć, na czym polega
Znam się, znam się.
Nie, panie radny.
konflikt inwestycji strategicznych, o którym zaraz powiemy.
Nie, panie radny. Panie radny, ja bym bardzo prosił do projektu uchwały.
Nie, ja nie chcę. Ja chciałbym powiedzieć,
Ja mogę podpowiedzieć,
Do projektu uchwały bardzo proszę.
ja chciałbym, no i widzicie, drodzy Państwo, i to jest ta cała sztuczka, że po
i o nim
Panie
Ja jestem po
prostu...
radny, do projektu uchwały poproszę.
twojej szkole, ja ciebie rozumiem jak po dbanie o środowisko.
Czy ja mogę się wypowiedzieć?
Nie, bo zapytałeś.
Ja próbuję się odnieść do pewnych
Bardzo proszę do projektu uchwały.
Ucenię twoje...
wypowiedzi, które mnie personalnie też dotknęły i generalnie sytuacja jest taka, że rozmawiamy cały czas o oświacie, o sprawach po prostu ważnych dla mieszkańców, ale pamiętajmy, że ta komisja jest też od spraw bezpieczeństwa, od spraw edukacji, od spraw właśnie jeszcze tutaj społecznych.
i SP.
Marcin, rozwój polega na edukacji.
Szanowni Państwo, pozwólmy się panu radnemu wypowiedzieć. Dziękuję.
O nie, ta wstyd za ciebie, wiesz?
Dziękuję bardzo. I generalnie po prostu chciałbym, żebyśmy w całokształcie rozmawiali po prostu.
Takiego
Tak jak ja wspomniałem, mam swoje zarzuty jako radny.
Reklama.
Ja się nie boję tej decyzji i powiem tak, też się nie boję po prostu, że jeśli miałbym być odwołany jako przewodniczący z Komisji Rolnictwa, to
ten wehikuł będzie.
myślę, że to chyba nie nastąpi z tego względu, że współpracuję czy z panią wójt, czy z urzędem w tych sprawach i ta współpraca jest bardzo dobra, czego wyrazem ostatnio też były po prostu z urzędem różnego rodzaju, bo nam zależy na tym, żeby jednak te rzeczy, te zaniedbania, które były, jak najszybciej je naprostować, ale myślę, że pan radny Gryszkiewicz będzie chyba ostatnią osobą, żeby miał mnie za to rozliczać. I naprawdę nie chciałbym, żeby taki przekaz szedł tutaj. Ja nie będę się wypowiadał na temat pana przewodniczącego, bo sam dziś też zostałem dotknięty, że jeśli składam wniosek To rzeczą świętą jest poddać taki wniosek pod głosowanie, a nie tworzyć tu show. Z całym szacunkiem do Państwa mieliście być może dużo racji, bo to, co powiedziałem, gdybyśmy mieli otworzyć dyskusję szerszą i mielibyśmy się podzielić, ja w szczególności swoimi doświadczeniami, to nie jest tak, że ktoś spłyca, że to był jakiś tam protokół, to był bardzo istotny, jak zinterpretować go miał organ, który albo miał wykonać badania, albo nie. To ja tak naprawdę mam największą wiedzę i dokumenty, które poświadczają tą okoliczność, jak to się zakończyło, że mimo tych starań mieszkańców, którzy dawali swoje pieniądze, badania nie zostały wykonane co do kopaliny, jaka płynie po prostu do naszego środowiska.
Panie radny, poproszę do projektu uchwały.
To są rzeczy, które musiały tu wybrzmieć, bo jest skracanie i spłycanie. Szanowna Pani Wójt, ja rozumiem, że też Pani rozczarowanie, tylko proszę pamiętać, że ja nie mam i mam nadzieję, że i radni, moi koledzy i koleżanki, na myśli tutaj pana radnego Śliwińskiego. I muszę pani powiedzieć, że przecież jak ja doświadczałem, kiedy mi odbierano głosu jeszcze w tamtej kadencji, to pan Śliwiński pani udzielał i nie przerywał. Także to są fakty, które miały miejsce. Pan kłamał wtedy, kiedy pan radnego Majka bronił. I teraz chcę powiedzieć, że na pana sukces panią pracowały również...
Panie radny, ja zrobię przerwę.
Nie, pan robi przerwę wtedy, kiedy jest panu niewygodnie, kiedy ja mówię.
Do pani...
I to robi pan przerwę.
Do projektu uchwały poproszę.
I teraz do projektu uchwały. I chcę powiedzieć, że na sukces pani wójt również pracowały jeszcze inne osoby, które i komitety, które wykazały niezadowolenie z tamtej władzy. I proszę o tym nie zapominać. I tutaj jest kolega, który był też przedstawicielem tego komitetu, jak i również Komitet Naszej Ziemi. Dlatego przestrzegam, żeby te personalne ataki na pana Gryszkiewicza się powstrzymać, pana radnego, ale oczywiście ja rozumiem, że czasami po prostu chcemy pokazać po prostu to, co tu powiedziałem. Przyjeżdżają ludzie przykładowo, którzy przebywają w Niemczech, tutaj, żeby robić show polityczne. Jest to smutne po prostu, że ludzie, którzy się na co dzień nie angażują, przyletają tutaj, żeby robić show polityczne.
Panie radny, do projektu uchwały poproszę. Dziękuję.
Ja chciałbym jeszcze tylko po prostu na koniec.
Panie radny, no i panie radny,
I co, pan mi odbierze głos? To proszę bardzo, niech pana po prostu, widzi pan, cały problem polega na tym, że w momencie, kiedy Buchna się wypowiada i kiedy po prostu są te trudne informacje przekazywane, to w ten czas pan widzi w tym po prostu jakiś problem.
do projektu uchwały. Do projektu uchwały.
Ale ja panu podziękuję i spełnię pana wola i po prostu jak pan ma taką rzecz, że zamyka pan usta, to bardzo panu dziękuję.
Nie, panie radny. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Czy jest, naprawdę chce pan się wypowiedzieć? No, robimy, rozumiem, znowu konfrontację między panami.
Dobrze, szanowni Państwo,
Pani Joszakowa, niech pani się nie...
momencik, szanowni Państwo, bo naprawdę jest kabaret.
No właśnie.
Przestańcie.
Kiedyś też był.
To, że był kiedyś, to nie znaczy, że teraz musi być, panie Antoni. Pani Mirosławo, czy jako osoba, pozwoli pani, zadam pani pytanie, czy jako osoba, której tak naprawdę dotyczy ten projekt uchwały, bo mamy jeszcze pana radnego Michała Gotowała. Proszę, opuśćcie pan rękę. Czy chciałaby pani na końcu się wypowiedzieć, czy i wtedy udzielę głosu?
Na końcu.
Dobrze, pan radny Michał Gotowała. Pana wtedy po pani radna Orino dwukrotność już była. Bardzo proszę, pan radny Michał Gotowała, następnie pani Mirosława Piotrowska i na końcu, rozumiem bardzo krótko, mieszkaniec. I szanowni państwo, przechodzimy dalej. Bardzo proszę, pan radny Michał Gotowała.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, jeśli chodzi, mam dużo odniesień, bo dzisiaj bardzo dużo słów padło i zarzutów, można powiedzieć, odnośnie chociażby milczenia. Tak, staram się jak najwięcej milczeć, bo nie chcę być częścią tego kabaretu właśnie i show, które jest tutaj przygotowywane. Jestem wręcz tym przerażony. Zdecydowałem się na start w wyborach, aby poprawić sytuację mieszkańców, a nie żeby tutaj walczyć między dwoma ugrupowaniami, no bo tak to teraz wygląda, że to jest przerzucanie się faktami i zarzutami między jedną grupą a drugą, a mi nie o to chodzi. Ja nie będę stawał ani z jednej, ani z drugiej strony, bo tutaj musimy naprawdę patrzeć na dobro mieszkańców i tak jak już było wskazane, to jest komisja nie tylko oświaty, ale też i społeczna i bezpieczeństwa. Na tym całościowo musimy się pochylić. I może nie mam dużych zarzutów do pani Mirki, jednak uzasadnienie tej uchwały jest dosyć mocne i bolesne, szczególnie dla tych, którzy panią Mirkę znają, cenią i szanują. Ja również osobiście panią przewodniczącą darzę wielkim szacunkiem i uznaniem. Jednak z drugiej strony no spójrzmy na to, że to jest tylko funkcja, to nie jest utrata ani członka komisji, w której można działać z każdej strony, tylko w kwestii funkcji. Jeżeli płynie taka energia i tutaj wizja, żeby coś zmienić, żeby dać czegoś świeżego, innego spojrzenia, to myślę, że to też jest jakiś kierunek, w którym można iść i poprawić trochę tą politykę albo współpracę właśnie między panią wójt a drugim obozem i zacząć rozmawiać, bo to naprawdę do dziś ja nie widzę tutaj żadnych kompromisów z jednej i z drugiej strony. Tu jest zawsze tylko jedna albo druga racja, a tu chyba nie o to chodzi. Tu przyszliśmy, spędzamy czas na sesji czy na komisjach, żeby rozmawiać. Każdy ma prawo napisać uchwałę, projekt uchwały, każdy ma prawo złożyć jakikolwiek wniosek i kwestia jest, żeby rozmawiać, a nie zarzucać się, co było kiedyś, co jest teraz, co będzie później.
Patrzmy na to całościowo i idźmy do przodu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pani radna Mirosława Piotrowska jako ostatnia z grupy radnych. Mamy i tak jak wcześniej powiedziałem, mamy pana naszego mieszkańca i szanowni państwo, przechodzimy dalej. Bardzo proszę, pani Mirosława.
Ja bym tak króciutko chciała się odnieść do wcześniejszych wypowiedzi pana tu Maćkowiaka i pana Żakowskiego na temat niepodpisania projektu uchwał przygotowanych przez inicjatywę obywatelską, tak bym mogła określić. Nie podpisałam, dlatego że powiedziałam, że powinniśmy rozmawiać. Poza tym podpisywanie się pod takim z góry dla mnie dokumentem, gdzie się wchodzi w kompetencje wójta, nie powinno mieć miejsca. Absolutnie. To, że bo my chcemy. Ja na spotkaniu w Suchym Dworze powiedziałam swoje zdanie, iż musicie wziąć dobrego prawnika, żeby ujął to zagadnienie jako pewną intencję, bo my jako Rada nie możemy nawet narzucać, a dopiero rodzice. Stwierdziliście, że my mamy radcę prawnego, także wszystko jest to jakby pod kontrolą prawną. Dziś zarzucacie to, że no, nie otrzymaliście odpowiedzi na wnioski. Wiem i to też mówiłam, były bardzo duże trudności, jeśli chodzi o referat oświaty. Kiedy ja tu objęłam tą funkcję, okazało się, że była uchylona uchwała w sprawie sieci przedszkola. Wojewoda uchylił, nikt o tym mi nawet nie powiedział, dopiero dowiedziałam się z innych źródeł. I należało również taką uchwałę przygotować, żeby w ogóle była sieć na terenie gminy Kosakowo, bo nie miał kto przygotować. Była jedna osoba, która poszła na zwolnienie. I były problemy kadrowe. Tego w ogóle nie bierzecie pod uwagę, jakby to nie istniało w ogóle. A jednak ja patrzę na to inaczej. Co więcej, jeśli chodzi o uzasadnienie, jest ono dla mnie takim paszkwilem. Panie Gryszkiewicz, bardzo dokładnie i tak to odbieram, bo ja mam świadomość, że uchwała jest wraz z uzasadnieniem, gdzie jest nieprawda. I sami tu niektórzy wiedzą, że to nie jest prawdziwe, niektóre fakty nie są prawdziwe. Jest to interpretacja. Możemy tak robić, możemy tak mówić i możemy głosować. Dla mnie jest to rodzaj ustawki politycznej.
Szanowni Państwo radni, Dziękuję.
Rodzaj ustawki politycznej. Szliśmy po stronie mieszkańców, ja też i dalej będę temu wierna. Będę działała na rzecz mieszkańców. Ale jednocześnie w tym wszystkim widzę ustawkę na rzecz pewnych, być może to się okaże, nie chcę mówić, ale i interesów, które uzewnętrzniają się i ja ich nazwę po imieniu. Z czasem. Dokładnie. To jest taka zmowa, umowa. Jest mi bardzo ciężko z tego względu mieć takie uzasadnienie i macie sumienie tak
Pani radna.
właśnie, gdzie czytają i moi wychowankowie, zawsze miałam poczucie odpowiedzialności i dziś spotyka mnie no, taki rodzaj kary, mogę powiedzieć, za to, iż chcecie mnie odwołać. Ci, co są przekonani, na pewno tak zagłosują. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Zgodnie z...
A chciałam jeszcze przy okazji podziękować za słowa wsparcia i za te przyjemne dla mnie informacje na temat mojej działalności.
Tak.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni państwo, ostatni głos tutaj mieszkańca. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Panie Wójt, Panie Przewodniczący, radni, szanowni goście. Nie chcę się tu odnosić do tych spraw, rozgrywek tak zwanych niby politycznych. Ja nigdy nie byłem politykiem i nie będę, bo nie chcę nim być. Ja jestem osobą skromną. Zawsze nim byłem i pozostanę, ale do meritum. Ta uchwała, którą zobaczyłem, nie dzisiaj w tym miejscu, tak, od razu, która została napisana przez może cztery, może trzy osoby, które są może konkurencyjne. Nie chodzi o to. My żeśmy was jako społeczeństwo, gminy Kosakowo, rozwijającej się niesamowicie przez ostatnie 15 lat. I nie jest winą pani Mirosławy Piotrowskiej radnej, że u nas przybyło kilka tysięcy mieszkańców o dorosłych, za tym przyszły dzieci. Jest normalne. Każdy normalny człowiek wie o tym, że przychodzą rodziny, są dzieci. I nie chcę tu się odnosić do kolegi radnego, który tak mocno napiera na moją osobę. Ja się zapytałem, pomówienia są karalne. To jest punkt pierwszy, proszę nie przeszkadzać. Pomówienia są karalne i mam do kolegi radnego, bo myślałem, że jesteśmy kolegami, bo maszerowaliśmy kiedyś razem w naszej ziemi, ale odstąpiłem od tego, ponieważ nie podobały mi się różne sprawy.
Przepraszam.
Nie nawracajmy, przepraszam, nie chodzi, przepraszam, do meritum, tak jest.
Przepraszam. Nie wracajmy, proszę do tego.
Życzę sobie i chciałbym, żeby taka osoba jak pani Mirosława Piotrowska, radna, Która pracowała i pracuje dalej przez 40 parę lat, dała z siebie wszystko, jest rzetelna, lojalna i jest antypolityczna. To jest najważniejsze. Nie idzie od razu to, co było przez paręnaście lat, nadrobić przez 8 miesięcy. Ludzie, dajcie szansę. Daliśmy zaufanie dla was wszystkich tutaj. Daliśmy wam zaufanie, daliśmy nasz głos, chcieliśmy, żebyście pokazali. A ostatnie, tak nazwę to szopki, bo to są szopki, dla mnie jesteśmy pośmiewiskiem, naprawdę. Dlatego proszę was, zastanówcie się, rozmyślcie to, czy osoba odwołana, która pracuje przez 40 parę lat, jest komunikatywna, rozsądna, mądra, pracuje z dziećmi, z młodzieżą od...
Było.
Przeszło to jeszcze raz powtórzę się. Dlatego proszę, zastanówcie się. Nie chciałbym, żeby znowu coś upadło. My budujemy tą gminę, rozbudowujemy ją od parę dziesięciu lat. Ludzie, ja tu jestem od 81 roku i tutaj słyszałem, że w Niemczech. Przepraszam, można przebywać wszędzie, można mieć różne instytucje, można przebywać w Polsce, w Niemczech, na całym świecie, to nie ma żadnego znaczenia. Jestem aktywnym działaczem od 35 lat. I nie życzę sobie o jakieś pomówienia, nie życzę sobie jakichś pomówienia, bo one są karalne.
Ja przepraszam.
Do meritum.
Poproszę.
Proszę o rozwagę. Proszę o rozwagę. Każdy ma w życiu szansę. Uderzmy się w pierś. Nie tędy droga. Nie niszczmy naszej gminy, bo ją niszczymy przez ostatni czas. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Panie radny, dwukrotnie zabierał pan głos.
Trzykrotnie panu udzielię głosu, panie Mirosławie, żądam po prostu głosu.
A ja to wtedy
Czy, szanowni państwo, nie.
Żądam głosu.